Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, ta pogoda to mnie tak dobija. Zobaczcie, Wagner to pryszczycy dostał. Każdy liść jakiś grzyb. Ten to już w ogóle skasowany. Na szczęście te młode wszystkie są idealnie zdrowe. Co nie zmienia faktu, że zimno, mokro, wilgotno. Nawet ten duży mój trach pożółkły mu liście. Zobaczcie, jakie żółte. To jest wszystko od tego zimna i od tej wilgoci. Wieczne zimno. No taki rok, żeby był, to masakra. No rozumiem, że tam mrozy czy coś, ale nie kurczę mać cały czas takie zimno i ciapa. No u mnie to leje naprzemiennie. Do wtorku ma mrozić. Dzisiaj u mnie w nocy ma być minus 3 i jutro też minus 3. Tutaj nowe liście wychodzą. Już się rozkłada, zobaczcie, jaki ładny. Ale te wszystkie stare liście, one były takie ładne. Jeszcze niedawno nagrywałem, a one są takie... Nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale one są takie blade. Nie są zielone jak to, tylko są takie blade. Brak słońca, zimno i wilgoć. Karłatka to samo. Zobaczcie. Żółkną liście na potęgę. O! Wyrwałem na waszych oczach. Tak przypadkiem. Stożek wzrostu od jakiegoś odrostu wyszedł. Jest taka normalnie wilgoć. Każdy liść jakiś grzyb. To jest, na szczęście te tu górne są zdrowe, ale też do połowy zielona, cała reszta zżółkła. Jeszcze dzisiaj, tak jak mówię, minus 3 i jutro minus 3. Ale mimo wszystko, że karłatka tak, tu nie ma stożka wzrostu, tu teraz coś wyrwałem, wszystko schnie na potęgę, to mimo wszystko kwitnie. Widzicie? Kwiatostan wychodzi. Pewnie ona miała owoce, a to był jeden egzemplarz, pewnie ten był żeński, a ten męski, albo na odwrót, bo jeden drugiego zapylał, bo miała owoce. Teraz, skoro ten nie żyje, <laughs> to z tego nic nie będzie. No niestety, taka robota. Wulkano po wkopaniu póki co ma się spoko. Nie widać tu jakichkolwiek zmian. Karłatka po wkopaniu tak samo. Nie widać żadnych zmian. Trawa się przyjęła, nie uschła. Kopiuj wklej po kordylinie.
Wykopane tam zostało pod kordylinkę i wklejone tutaj. Ta trawa się rozrasta poprzez korzenie. No i zagęści to wszystko, mam taką nadzieję. Tak samo tutaj zrobiłem przeszczepy, jak wkopywałem wulkano. Mam nadzieję, że to się wszystko rozrośnie. Kosiarka to zagęści, bo koszenie wzmacnia trawę. Tak mi się wydaje. Rostrata, rostrata, rostrata w gruncie już siedzi. I powiem wam tak, jak ją przywiozłem, była zielona. A teraz te końcówki, widzicie, tak żółkną. Same końcówki dookoła są takie przyżółtawe. Ja wiem, że szok, zmiana klimatu, otoczenia, jeszcze została wkopana od razu do gruntu. Ale jak tak dalej będzie, to będzie jakaś rzeźnia. Trawa punktowo rośnie, tu nie rośnie, tu nie rośnie, tu jest za dużo. Tam nie rośnie, tam nie rośnie, tam za dużo. To, co się dzieje w tym roku, to powiem szczerze, że to nie chodzi o to, że człowiek ma kanał i coś wam chce udowodnić, pokazać i powiedzieć cokolwiek, żeby coś powiedzieć. No ale słaby rok, powiem wam, w marcu, w kwietniu potrafiło grzać po 20, a teraz jest naprawdę słaby rok. Słaby, słabo się zaczęło. Zeszłe lato było zimne, a w tym roku to w ogóle wiosny nie było, no bo co to jest? 3 stopnie, 2 stopnie, 5 stopni, no sorry, w styczniu, w lutym tyle mamy. A to do tej pory, zaraz będzie maj, a tu dalej jeszcze ciepła nie było. Nie było ciepła. W lutym grillowałem, a teraz pod koniec kwietnia nie ma takiej opcji. Czujecie motyw? W lutym grillowałem, bo było 20 stopni. A teraz nie ma takiej opcji. W krótkim rękawku chodziłem, a teraz chodzę w kurtce i jeszcze w kapturze, bo mi jest zimno, pomimo że słońce świeci. Ale zobaczcie na to. Tada! Daktylowiec kanaryjski. Zobaczcie, już ma taki fajny pień. Pieniek taki już dość sporawy. I się zastanawiam, czy go nie zagruntuję. No, taka palemka już ma jakieś szanse w gruncie. Nie jest to mała sadzoneczka, tylko to już jest paroletnia palma. Też po przejściach lekkich, jak widzicie. Ale wszystko wypuszcza nowe i jest fajnie.
Zastanawiam się, czy je tu nie wkopać. Zamiast banana to ją tutaj wkopię. Jest daleko od chodniczka, daleko od wszystkiego, więc nawet jak te liście będą rosły, to nie będzie przeszkadzać. A bananolce to gdzieś wywalę migdał. Słuchajcie, akcja migdał. Ktoś chce migdała? Z pestki. Dodam, że z pestki. Ma 4 lata w gruncie. Minus 21 i on żyje. Ktoś chętny, ktoś chce. Piszcie, dzwońcie, mówcie. Wykopię i se może zabrać. Ja generalnie się tego pozbywam. Ja to wykopię, no i po prostu pociacham i tego nie ma. Nie kwitło mi to jeszcze ani razu, bo to musiałoby być jakoś osłonięte. A ja tego nie osłaniam w żaden magiczny sposób. Skoro rośnie w gruncie, no nie będę budy robił dla migdała, no bez jaj. Ale jak ktoś chętny, to jest już duży okaz. Naprawdę duży. Jest sztos, jeżeli chodzi o mrozoodporność. Minus 21. Ale daktyl to moja pierwsza pierzasta palma. Wszystko wachlarzowe. W sensie pierwsza palma. Pierwsza pierzasta, która może będzie u mnie w gruncie. Może, bo jeszcze nie wiem. Waham się, bo ja nie wiem, czy ja ją będę w stanie utrzymać zimą. Cały czas walczę z myślami, czy dam radę. W tym roku fajnie by się tu odbudowała. Potem na zimę by trzeba było ją schować albo zostawić w gruncie i osłonić. Ha, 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 ha. Doniczka już przerosła, więc doniczka na pewno już jest za mała. To jest bezapelacyjne. I tu wydaje mi się, że będzie oryginalne, fajne na to miejsce i nie będzie mi kupę cienia robić jak banan. A banana za migdała, wywalę migdała, wykopię gdzieś tam z boku i tutaj dam bananolca. Przy chodniku będę szedł, to sobie będę liście macał. Tak to będzie wyglądać. Bo w tej chwili to ja nie widzę innej opcji. Cykasa dzisiaj muszę schować, minus 3 to nie przelewki, a jak będzie stopień niżej, to będą uszkodzenia liściowe. Muszę go wnieść do domu. I taka robota właśnie. Karłatka też przyżółknięta. Nic, trzymajcie się cieplutko. Hej.